Dziś w naszym studiu gościmy pana prezydenta Krosna, pana Piotra Przytockiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
W tegorocznym budżecie, który już jest realizowany, zaplanowano szereg inwestycji. Jednym z tych najważniejszych działów są inwestycje w infrastrukturę drogową, między innymi budowę odcinka drogi G wraz z wiaduktem nad linią kolejową. Na jakim etapie jest to przedsięwzięcie?
No to jest bardzo ważne przedsięwzięcie dla przyszłości miasta, bo ono ma połączyć miasto, centrum miasta, szybko połączyć z przyszłym węzłem drogi ekspresowej S19, który powstaje w rejonie Iskrzyni i na przedłużeniu skrzyżowania, które powstanie na drodze DK19 w kierunku Sanoka. A więc to jest przedsięwzięcie, które raz umożliwi dojazd, szybki dojazd do drogi S19, ale też będzie sprzyjało szybkiemu wjazdowi tych, którzy dojeżdżają do pracy, a przypomnę, dojeżdża codziennie do pracy w Krośnie 17 tysięcy osób, więc sporo. I to ma po prostu przyspieszyć dojazd do tych ważnych punktów w mieście. Całe przedsięwzięcie jest podzielone na etapy. W tej chwili jest realizowany etap połączenia wiaduktem nad torami kolejowymi ulicy Bieszczadzkiej z ulicą Sikorskiego. To przedsięwzięcie jest bardzo zaawansowane. Mamy sprawnego wykonawcę robót, firmę Pribut z Będzina, już sprawdzoną w Krośnie, wykonywała most na rzece Lubatówka. I te prace się bardzo mocno posuwają do przodu. Widać zresztą te efekty na co dzień. Powstają konstrukcje już nośne całego wiaduktu. Natomiast drugi, kolejny etap to jest przebudowa, można powiedzieć, albo budowa nowej drogi ulicy Sikorskiego w kierunku torów kolejowych na granicy miasta z Łężanami. Ten przejazd kolejowy na ulicy Sikorskiego ma być zlikwidowany docelowo, a droga ma skręcać równolegle do torów i powstanie skrzyżowanie na drodze na ulicy Dywizjonu 303 albo od strony Krościenka to się nazywa ulica Grunwaldzka. I tu powstanie rondo, do którego PKP PLK właśnie wykonało projekt techniczny. Natomiast kolejnym odcinkiem, który zajmujemy się, to jest odcinek właśnie od tego ronda kolejowego do skrzyżowania na drodze krajowej numer 19 w przyległości do przyszłej strefy inwestycyjnej Krosno 2 na lotnisku nazywanym kiedyś Iwonicz. To są ogromne przedsięwzięcia, ogromne inwestycje, te prace na drodze, na dwóch odcinkach tej nowej drogi, która ma łączyć z węzłem drogi ekspresowej, są na etapie projektowym, bardzo zaawansowanym już można tak powiedzieć. Wykonawcy są wyłonieni w trybie zaprojektuj i wybuduj, a więc w ciągu powiedzmy najbliższych dwóch, może trochę więcej lat ta robota ma być wykonana fizycznie, a więc ta droga powstanie.
Czyli dość szybkie tempo jest narzucone.
No, te prace projektowe już prawie rok trwają, więc można powiedzieć, że to jest normalny tryb prac. Jak zwykle najwięcej czasu zajmuje przygotowanie inwestycji.
Przygotowanie.
Więc to są te kluczowe rzeczy. Dzisiaj się musimy też pochylić jako miasto nad wykonaniem skrzyżowania drogi G z ulicą Sikorskiego, bo tutaj w rejonie Kotłowni Łężańska ma powstać rondo turbinowe, dwupasmowe, które przyszłościowo też ma nawiązywać, czy ułatwiać nawiązanie tej drogi G w kierunku szpitala przez rzekę Wisłok, więc to też newralgiczny punkt, którym się mamy zająć w najbliższym czasie. Więc to kwestie projektowe są tutaj w tej chwili na tapecie tego ronda. Wiąże się to z bardzo skomplikowanym układem mediów podziemnych, kanalizacji deszczowej, no wszelakich innych mediów, które w tym punkcie się kumulują, zbiegają, więc to takie dość poważne przedsięwzięcie i na pewno nie tanie, więc musimy się też finansowo do niego przygotować. Tak więc proszę się nie dziwić, że jeśli zakończymy budowę łącznika Bieszczadzka-Sikorskiego, to na końcu tego łącznika jeszcze nie będzie wykonane rondo, bo to rondo jest też uzależnione od prac projektowych na przebudowie ulicy Sikorskiego, więc to wszystko musiało być zgrane projektowo, więc ten czas potrzebny na zaprojektowanie no właśnie jest teraz, a realizacja będzie po wykonaniu łącznika Bieszczadzka-Sikorskiego.
A ile oczywiście około ta inwestycja pochłonie środków? Cała.
<laughs> Mamy dofinansowanie dwóch odcinków, trzech odcinków. Droga G, która na odcinku Bieszczadzka-Sikorskiego jest wyceniana w okolicy 40 milionów złotych. Połowę z tych pieniędzy mamy z dotacji rządowej sprzed kilku lat jeszcze, z rezerwy ministra infrastruktury. Natomiast na dwa odcinki biegnące w kierunku drogi numer 19, drogi krajowej 19, mamy dotację z Polskiego Ładu, ale też niewystarczające, więc budżet miasta będzie pewnie obciążony co najmniej 50% kosztów tych dwóch odcinków. Dochodzi jeszcze tutaj ten węzeł skrzyżowania z rondem na ulicy Dywizjonu 303, który w tej chwili jest dopiero po etapie projektowania. Jest przygotowana dokumentacja do złożenia przez PKP na ZRID. No i właśnie w tej chwili rozstrzyga się też przetarg na obniżenie torowiska w Krośnie i przebudowę linii kolejowej 108 w granicach miasta. I być może, że to rondo nazwane przez nas roboczo kolejowym no, będzie ujęte w tym przetargu, ale to się okaże w najbliższych tygodniach. Jeśli chodzi oczywiście o finansowanie.
Miasto zapewne też będzie prowadzić lub prowadzi inne inwestycje drogowe. Jakie są te najważniejsze oprócz tej drogi G?
No, mamy przygotowaną dość ważną drogę, która połączy ulicę Polną z linią kolejową 108 albo z ulicą Sikorskiego, jak kto woli, bo tutaj trzeba się włączyć właśnie w okolice tej ulicy Dywizjonu 303. Jest to droga istotna dlatego, że ona uruchamia tereny mieszkaniowe, tereny inwestycyjne, które no, mogą dać szansę na rozwój miasta, zarówno jeśli chodzi o budownictwo indywidualne, jednorodzinne, jak i budownictwo wielorodzinne. Mamy tam w przyległości do linii kolejowej obszar 40 kilku hektarów dzisiaj terenów, które są zarządzane przez Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, tereny Skarbu Państwa, o które właśnie walczymy, aby na którym też został wykonany plan zagospodarowania przestrzennego, który właśnie się uprawomacnia, który dopuszcza właśnie budowę nowego osiedla mieszkaniowego dla mieszkańców w liczbie około 6 tysięcy. Więc to są zupełnie nowe przedsięwzięcia, co do których no, bez drogi trudno zrealizować. Więc ta droga, która może kosztować około 20 milionów, na razie zyskała wsparcie z rządowego programu budowy dróg kwotę ponad 3 miliony złotych, więc trochę to mało na budżet 20-milionowy, jaki jest potrzebny, ale Liczymy tutaj na zwiększenie tej dotacji, bo taki też jest przekaz od pani wojewody, że w miarę upływu czasu, kiedy pozostałe inwestycje będące w tym programie będą rozstrzygane w przetargach, pojawić się mogą oszczędności i te oszczędności będą przesuwane właśnie na budowę tej drogi zwanej umownie Boczna Polnej, a tu wnioski są o zmianę tej nazwy ulicy. Ja optuję za ulicą Rolniczą, <laughs> bo tam jest dużo terenów takich, powiedzmy, niemiejskich.
Kolejny dział zapisany w budżecie to inwestycje w dziedzinę oświaty i kształcenia. Jedną z nich jest Branżowe Centrum Umiejętności Lotniczych. Co kryje się pod tą nazwą?
No to są dwa nowe przedsięwzięcia w Krośnie o wartości łącznej około 30 milionów złotych. Oba projekty wspierane środkami z Krajowego Planu Odbudowy, a więc to są duże pieniądze, duża dotacja i duże zamiary, jeśli chodzi o zmianę statusu czy poziomu kształcenia zawodowego w Krośnie. Bo zarówno ten ośrodek branżowy Centrum Umiejętności, który jest przy Mechaniku, to jest to przedsięwzięcie właśnie, które ma doskonalić kadry dla branży lotniczej. I w tym celu są wybudowane już laboratoria, które pozwalają osiągnąć odpowiedni poziom kształcenia zawodowego. Całe przedsięwzięcie jest też wspierane ze strony akademickiej, ze strony uczelni, stowarzyszeń lotniczych, no, branż, czyli firm, które w tej branży potrzebują kadr dobrze przygotowanych, wysoko kwalifikowanych. I to pozwoli też uczniom Zespołu Szkół Mechanicznych nr 3 zdobyć lepsze wykształcenie, doskonalenie zawodowe w specjalnościach, które potrzebuje w danej chwili przemysł lotniczy. Myślę, że to jest znacząca sprawa dla rozwoju szkolnictwa zawodowego w Krośnie. Podobnie zresztą z BCU przy Naftówce, bo to przedsięwzięcie już jest prawie że gotowe. Tutaj też włącza się cała branża naftowo-gazownicza we współpracę w kształceniu właśnie ludzi potrzebnych dla branży. To również dotyczyć może i uczniów, którzy się kształcą dzisiaj w naftówce, ale też ludzi, którzy dzisiaj pracują na przykład w firmach z branży naftowo-gazowniczej, a potrzebują zdobyć wyższe czy lepsze wykształcenie, czy specjalistyczne wykształcenie, czy certyfikaty niezbędne do wykonywania pewnych czynności. Myślę tu choćby o spawalnictwie. Tu nie każdy spawacz może spawać określone wymaganiami bezpieczeństwa, wytrzymałości konstrukcji, więc tutaj taki kierunek również w tym BCU przy naftówce będzie rozwijany.
Współpraca branży, współpraca przemysłu to chyba świadczy o tym, że warto zdobywać takie wykształcenie, jakie jest oferowane w tych szkołach.
No tak, bo to daje też gwarancję i pracy, i wynagrodzenia odpowiedniego do wykształcenia, do specjalności, do tych właśnie posiadanych certyfikatów, bez których no pierwszy lepszy pracownik gdzieś tam z ulicy nie może przyjść, bo to musi być dobrze przygotowany fachowiec, specjalista, który gwarantuje no pewność wykonanej pracy. No w lotnictwie to w szczególny sposób jest to wręcz niezbędne i w konstrukcjach zresztą też odpowiedzialnych, ciśnieniowych czy innych z branży naftowo-gazowniczej to trudno mówić tutaj o byle jakości, to musi być naprawdę dobrze przygotowana kadra.
Troszkę zmieńmy temat. Trwa przebudowa stadionu przy ulicy Legionów. Jakie etapy zostały wykonane?
No widać już, że powoli wychodzi z ziemi konstrukcja nośna trybun, trybuny głównej, bo to jest główne jakby przedsięwzięcie bardzo złożone, bo to nie jest sama trybuna, ale z tyłu tej trybuny ma powstać budynek zaplecza dla różnych kierunków sportu, dla różnych stowarzyszeń sportowych, których w Krośnie jest sporo, a tam no, głównie to będzie nakierowane na żużel, piłkę nożną, szachy i pewnie lekką atletykę, nie wiem czy lekką atletykę, ale może jakieś inne stowarzyszenia, które w tamtym budynku już nieistniejącym funkcjonowały albo gnieździły się, no bo czasem <laughs> takie to były warunki, a to ma być bardzo nowoczesny budynek, już spełniający wszelakie wymogi nowoczesności, no i przede wszystkim standard taki, którym się nie będziemy wstydzić, tylko chwalić, bo i sama trybuna będzie wyposażona w to, co jest niezbędne, żeby oglądać no, na wysokim poziomie prezentowane widowiska czy wydarzenia sportowe, ale też żeby tam mogły się instalować media, które robią przekaz z Krosna.
Całe zaplecze. Lokelowe.
Na tym nam bardzo zależy, żeby ten przekaz o Krośnie był za pośrednictwem mediów jak najlepszy.
Kiedy można spodziewać się zakończenia inwestycji?
No to zgodnie z planem ten sezon żużlowy jakoś będziemy musieli rozpocząć jeszcze w takich troszkę
W warunkach budowlanych.
spartańskich warunkach, bo wróci ta stara wieżyczka sędziowska na te podstawy fundamentowe, które zostały w związku z tą inwestycją, więc będzie spełniony wymóg stawiany przez Główną Komisję Sportu Żużlowego. Natomiast no, myślę, że do końca roku uporamy się z tą inwestycją, tym bardziej, że właśnie pogoda pozwala nam na i wykonawcy Adamiecowi, który jest no, sprawnym wykonawcą, widać to zresztą, zrealizować tę inwestycję może przed czasem, zobaczymy. No, wszystkim zależy nam na zrealizowaniu inwestycji, tym bardziej, że mamy tu do wykorzystania też 18 milionów dotacji rządowej.
Już wspominaliśmy o przygotowaniu terenów pod inwestycje mieszkaniowe. Jakie inne inwestycje związane z mieszkalnictwem są planowane lub w trakcie wykonywania?
No przede wszystkim stawiamy w Krośnie na budownictwo czynszowe. To jest budownictwo, które młodym ludziom daje szansę zdobycia własnego mieszkania, może nie na własność, ale przy użyciu, przy wykupieniu partycypacji, która jest osiągalna przez każdego, kto potrafi oszczędzać. Można zdobyć własne M, własną przestrzeń do życia, która jest wykonana w standardzie pod klucz. No to są mieszkania naprawdę, do których nie można się w żaden sposób przyczepić, w dobrej jakości wykonane, wykończone, tak jak powiedziałem, pod klucz. Wystarczy kupić trochę mebli, miejsce do spania i gotowania i można mieszkać.
I można mieszkać.
Więc takie przedsięwzięcia w rejonie ulicy Hallera w tej chwili się dzieją, zarówno ze strony naszego TBS-u i to się dzieje przy wsparciu dotacjami i pożyczkami Banku Gospodarstwa Krajowego. Chcemy następny budynek rozpocząć w tym roku na kolejne 80 kilka mieszkań. Być może, że to się uda, że wreszcie zostaną odblokowane te środki rządowe, które miały zasilić fundusz w Banku Gospodarstwa Krajowego. No w każdym razie składamy wniosek o wsparcie z banku i to myślę, że będzie to z powodzeniem zrealizowane. Mamy inwestycje przygotowane dokumentacyjnie, mamy własne tereny jeszcze pod dwa takie budynki 80-kilkomieszkaniowe. Natomiast obok, jak Państwo zauważyli, również deweloperzy skupili trochę terenów od właścicieli prywatnych i prowadzą swoje inwestycje, więc to nam też sprzyja, bo nie na darmo jest cała sieć infrastruktury podziemnej wykonywana, bądź jest współwykonywana z nami przez tychże deweloperów. Myślę tutaj też o połączeniu drogowym tych inwestycji, więc to wszystko się jakoś zaczyna spinać w jakiś sensowny system inwestycyjny w mieście, powstaje nowe osiedle. No ale pracujemy nad nowymi przestrzeniami, tak jak wspomniałem tutaj przy ulicy Bocznej Polnej.
To jest perspektywiczny teren, co do którego jeszcze nie mogę powiedzieć o konkretach, bo trzeba go uzbroić. Tam dzisiaj jest rola. Natomiast mamy tereny w rejonie basenu w Turaszówce, grunty miejskie, na których będziemy starali się zaprojektować też fajne obiekty mieszkalne. W ramach oczywiście TBS-u. Poprawiliśmy tam infrastrukturę drogową, ulicy Sportowej. Na skrzyżowaniu Sportowej z Rzeszowską jest sygnalizacja, więc nie byłoby już tych problemów z wyjazdem z osiedla na drogę wojewódzką, potem krajową, no bo wszystko to jest skoordynowane z tymi sprawnie działającymi światłami. Więc to są te przedsięwzięcia, co do których mogę powiedzieć, że jesteśmy już w fazie dość takiej zaawansowanej koncepcyjnie. Przystępujemy do dokumentacji, wykonania dokumentacji tam w rejonie Turaszówki. Tam zresztą też działają deweloperzy w tych terenach, które plan zagospodarowania przestrzennego przewiduje pod zabudowę jednorodzinną. Pojawili się inwestorzy, którzy wykonują większe zadania, czy to są szeregówki, czy pojedyncze domy, ale dzieje się po prostu. Ludzie, którzy mają jakieś zasoby czy możliwości sięgnięcia po kredyt, mogą również w ten sposób zacząć myśleć o mieszkaniu w Krośnie.
Można powiedzieć, że jest problem z brakiem mieszkań, ale to świadczy też o rozwoju miasta. Przynajmniej o potencjale.
No, lista oczekujących w TBS-ie ciągle jest duża, nie zmniejsza się, przybywa nam chętnych do zamieszkania, natomiast no, stworzymy jakby warunki do tego, aby w ogóle młodzi ludzie widzieli szansę zamieszkania razem, stworzenia rodziny, bo demografia w Krośnie jest w stanie krytycznym, nie chcę powiedzieć katastrofalnym, ale źle to wygląda po prostu, jeśli ubywa nam mieszkańców, a nie przybywa. Mimo tego, że wykonaliśmy naprawdę spory nakład pracy, jeśli chodzi o budowę mieszkań, myślę też o deweloperach, którzy się w to wszystko włączyli, bo przecież przy ulicy Zielonej czy Korczyńskiej powstały nowe ciągi mieszkalne, na których mieszka sporo mieszkańców, kilkuset mieszkańców, ale tutaj chodzi o to wytworzenie warunków do jak najlepszych warunków do zamieszkania przez młodych ludzi. Będziemy jeszcze tworzyć zachęty dla absolwentów, którzy, zresztą taki program rozpoczynamy tu niedaleko w centrum Starego Miasta na ulicy Humieckiego, dawnej Spółdzielczej. W tej chwili jest przebudowywana jedna kamienica, kiedyś usługowa, na cele mieszkalne. Tam powstanie 6 mieszkań właśnie dla absolwentów.
Natomiast no, myślimy dalej o zagospodarowaniu tych pustych przestrzeni na Starym Mieście, których pojawiło się ostatnio wiele, aby one były przestrzeniami mieszkalnymi, żeby tam wrócili mieszkańcy, którzy przed 20 laty zaczęli się gremialnie wyprowadzać ze Starego Miasta. Chcemy powrotu mieszkańców, wtedy ożywimy Stare Miasto, wtedy pojawią się usługi, handel, no, jakieś inne funkcje niż to, co do tej pory puste witryny i nieruchomość przeznaczona do sprzedaży albo na wydzierżawienie.
Wynajęcia. Ma zostać zrealizowany projekt Przestrzeń Nauki, Kultury i Sztuki. Co kryje się pod tą nazwą?
No to jest ogromne przedsięwzięcie. Liczymy tu na wsparcie środkami z programu Feniks z Ministerstwa Kultury. Projekt przeszedł ocenę formalną, jest już na etapie końcowym, jeśli chodzi o ocenę merytoryczną. Mam nadzieję, że uzyskamy to wsparcie 50 milionami na to przedsięwzięcie, które ma ożywić strefę, która no, nie była chlubą miasta Krosna, teren pałacyku, obszar tyle przyległy i Pałacyk Kaczkowskich przy ulicy Piastowskiej no, nie był naszą chlubą. Udało się ten obiekt i nieruchomości przyległe wykupić od właściciela, który mimo pomysłu, mimo nawet dokumentacji nie podszedł do inwestycji i raczej
Zrezygnował.
zrezygnował z inwestowania. Myśmy, mając ten pomysł na właśnie ożywienie tego pałacyku, no, wykupili te tereny. Oczywiście będą to przestrzenie dla kultury, będą też przestrzenie dla mieszkańców, którzy dzięki temu będą mogli aktywnie się spotykać, tworzyć też własne dziedziny w sztuce czy kulturze, bo brakuje nam takich miejsc właśnie w Domu Kultury zwanym RCKP, gdzie mamy przestrzenie, gdzie mogą się spotykać różne gremia. No, mamy duże hole, mamy piękną salę, mamy zaplecze sali teatralnej, no ale nie mamy pomieszczeń właśnie takich do działań takich codziennych w danych tematach kultury, czy to plastyki, czy muzyki, czy innych, czy choćby historii, czy działań przez różne stowarzyszenia, czy senioralne, nie tylko senioralne, ale dla młodzieży też. Powstanie mediateka, która chcemy, aby była tą dziedziną Krośnieńskiej Biblioteki Publicznej, która będzie no, wizytówką naszej biblioteki w nowej przestrzeni właśnie Pałacyku Kaczkowskich. To wszystko jest właśnie w tym projekcie, więc spodziewam się, że że będziecie Państwo na pewno zadowoleni, jeśli ta przestrzeń zostanie udostępniona mieszkańcom. No co najważniejsze, no też w podziemiach pałacyku ma powrócić Szklana Grota, ale już w trochę innym wydaniu. Mają być też przestrzenie większe do sale konferencyjne czy sale do prezentacji różnych takich działań, które wymagają widowni, więc tam jest też ta przestrzeń, która to umożliwi. No i na górze mielibyśmy też miejsca dla przenocowania czy artystów, czy rezydentów, którzy by nam tu pomagali tworzyć sztukę. <clears throat>
Rozmowę chciałbym zakończyć też takim tematem o niebanalnym muzeum.
Ja jeszcze powiem odnośnie tego Pałacyku Kaczkowskich, bo obok niego z kolei powstać ma nowy zupełnie obiekt. Kiedyś był planowany jako obiekt weselny <laughs> przez poprzednika, przez poprzedniego właściciela, a w tej chwili to będzie obiekt magazynowo, jak powiedzieć, no można powiedzieć, że to będzie i sala też do prezentacji artystycznej, ale przede wszystkim będzie to obiekt magazynowy razem ze schronem dla dzieł sztuki, które no, w tych dzisiejszych czasach trzeba w jakiś sposób chronić przed zniknięciem, przed dewastacją. No, z różnych powodów mogą to być sytuacje kryzysowe, które mogą zaistnieć.
Projekt Manufaktura Czasu, czyli odtworzenie Krajowej Fabryki Zegarów Wieżowych w Krośnie. Jesienią była zakończenie jednego z etapu renowacji tego budynku. Co w nim powstanie? To będzie niebanalne muzeum, można tak powiedzieć.
No będzie to naprawdę duża atrakcja, której brakowało w Krośnie, bo mamy się czym poszczycić. Mieliśmy mistrza Mięsowicza, genialnego specjalistę od budowy zegarów wieżowych, jedynego, można powiedzieć, w swoim rodzaju w Galicji ówczesnej, austriackiej. Więc powracamy do czasów jeszcze za czasów cesarza Franciszka Józefa i chcemy odtworzyć tą pracownię Michała Mięsowicza, ale też jakby nowe formy prezentacji tego, co Mięsowicz robił, jak to kiedyś było wytwarzane, uzmysłowi to odwiedzającym, jakiego kunsztu musieli być to rzemieślnicy, którzy wytworzyli te wspaniałe rzeczy, które do dzisiaj jeszcze funkcjonują. Te mechanizmy zegarowe, które na wieżach Galicji funkcjonują do dzisiaj, to właśnie jest efekt pracy tych wspaniałych rzemieślników i chcemy to przywrócić, stworzyć tą interakcję odwiedzających, żeby emocje tu towarzyszyły zwiedzaniu, więc myślę, że to będzie kolejny punkt na mapie Krosna który nie ominą turyści.
Długo będzie trzeba czekać na otwarcie?
No, mamy nadzieję na wyposażenie tego obiektu w niezbędne rzeczy, bo tutaj różne rzeczy są kupowane również za granicą, również w Wielkiej Brytanii.
Trudno powiedzieć teraz.
Chcemy to wszystko przywieźć tu do tego miejsca, do tego obiektu i uruchomić to do końca tego roku.
Pozostaje tylko życzyć powodzenia we wszystkich tych projektach. Ja dziękuję za rozmowę i udział.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Państwa. Wszystkiego dobrego w nowym roku.